Zapraszam Stefana Nowickiego. Stefanie, podzielisz się dzisiaj środowiskiem Minecraft i jestem bardzo ciekawa tego wystąpienia. Jeszcze coś innego. Wspaniale, zapraszam.
Jeszcze chwilkę, dobrze? Ja tylko mam taką króciutką uwagę techniczną, ponieważ obawiam się, że popełniłem samobójstwo, przygotowując film zamiast prezentacji, więc on będzie żył własnym życiem, także ja będę pełnił funkcję narratora tylko i wyłącznie do tego, co Państwo zobaczycie na ekranie. Zaczynamy. Proszę Państwa, dlaczego Minecraft Education? Przede wszystkim Minecraft Education przekonał mnie ocenianiem kształtującym, to znaczy możliwością tworzenia, to jest ten icik, możliwością tworzenia pytań, po których dostaniemy informację zwrotną, możliwość tworzenia misji, gdzie są pytania z informacją zwrotną. Dlatego mnie przekonał, że po pierwsze jest to środowisko w pełni cyfrowe, w którym jestem w stanie stworzyć scenariusz gry edukacyjnej, a z drugiej strony jest to środowisko, które nie wymusza na mnie w ogóle stosowania systemu oceniania. Bo ja nie stosuję ocen na zajęciach w ogóle, ja stawiam tylko ocenę na koniec semestru. Wszystkie zadania, które w ogóle wykonujemy ze studentami w ciągu semestru, są to zadania tak zwane formatywne, jest to ocenianie kształtujące i tutaj idealnie mi się to środowisko przydało. Na początku chciałbym pokazać Państwu kilka możliwości właśnie pytań różnego rodzaju, tego, w jaki sposób to wygląda. Tutaj mamy pytanie jednokrotnego wyboru. Po dobrej odpowiedzi na pytanie przylatujemy na taką platformę, zdobywamy łuk doświadczenia, potem z tego łuku musimy trafić do celu. Jak trafimy do celu, to możemy przejść dalej. Jeśli nie trafimy, to nie. Mamy też pytania wielokrotnego wyboru. Przy czym pytanie wielokrotnego wyboru można ustawić również w ten sposób, żeby informację zwrotną dostać tylko po udzieleniu w pełni poprawnej odpowiedzi, albo dostać informację zwrotną po udzieleniu częściowo poprawnej odpowiedzi lub błędnej odpowiedzi. Tutaj mamy akurat zadanie z taksonomii Blooma, błędnie wybrana świadomość, poprawne dwie pozostałe odpowiedzi, czyli zapamiętanie i analiza, coś nie działa, przełączamy świadomość, dostajemy dopiero informację zwrotną, że jest bardzo dobrze. Jednym z pytań, które wymaga troszkę więcej pracy, ale fenomenalne jest zwłaszcza przy zajęciach na przykład językowych albo z terminologii fachowej, wypełnij puste miejsca. Najpierw rozmawiamy z, no, z postacią z gry, która mówi nam, na czym polega całe zadanie w czasie gry. I teraz po zakończeniu tej rozmowy podejdziemy do tamtej tablicy, w zasadzie do tamtej ściany z kilkoma innymi tablicami. Na tych tablicach mamy zadania, a na dole jest informacja, co mamy zrobić. Sprawdzamy, na czym polega nasze zadanie. Podchodzimy akurat do drugiego, bo znamy odpowiedź na pytanie. Wracamy do skrzyni. Ze skrzyni musimy wziąć kartkę papieru.
Podejdziemy do kowadła. Kowadło to takie magiczne urządzenie w Minecrafcie, na którym można zmieniać nazwy różnego rodzaju przedmiotów występujących w grze. Zmieniamy nazwę papieru na doing. Wrzucimy za chwilkę ten papier do podajnika. I to jest akurat fragment misji. Jeżeli odpowiemy na wszystkie pytania, dostaniemy budulec pozwalający na zbudowanie domu. Następnie połączenie pytań z misją. Tutaj jest taka króciutka misja, to akurat robiłem dla swoich dzieci, co to jest orzeczenie, prawda? I teraz trzeba wybrać właściwą odpowiedź, żeby uzupełnić zdanie orzeczeniem. Tam, gdzie są kropeczki, wybieramy poprawną odpowiedź. Jeżeli dostaniemy, znaczy jeżeli udzielimy niepoprawnej odpowiedzi, to dostaniemy oczywiście odpowiednią informację zwrotną. Imiesłów nie jest osobową formą czasownika, więc chcesz wstawić orzeczenie, wybierz osobową formę czasownika. I teraz, kiedy to zrobimy, dostajemy w nagrodę szmaragd i pojawiła się informacja: idź przez labirynt, jak znajdziesz drogę przez labirynt, wrzuć następnie ten szmaragd do podajnika, wtedy otworzą się drzwi, przejdziesz dalej. No teraz szukamy drogi przez labirynt. No może chwilkę potrwać. Pierwszy raz się zgubiłem we własnym labiryncie, który zbudowałem, ale potem już jakoś, jakoś to było. Dochodzimy do zamkniętych drzwi, jest podajnik, wrzucamy szmaragd do podajnika. Drzwi się otwierają i możemy przejść do kolejnej części gry. No i ostatnia rzecz, czyli układanie w kolejności, które też można tutaj zastosować. Tutaj z kolei mamy fazy rozwoju według Jeana Piageta. Wybrane trzy z czterech faz rozwoju. Należy podejść do tablicy. Na ścianie jest mnóstwo różnych małych tabliczek z kolejnymi fazami rozwojowymi. I teraz przekręcamy strzałeczkę. Jeżeli przekręcimy strzałę we właściwe miejsce, ona pokaże właściwą odpowiedź. W tym momencie dostaniemy informację zwrotną, że zadanie zostało dobrze wykonane. No i teraz, proszę Państwa, zadałem sobie pytanie, dlaczego w związku z tym nie zrobić takiego szkolenia dla nauczycieli akademickich? My bardzo dużo mówimy o rozwijaniu kompetencji cyfrowych u studentów, o kompetencjach przyszłości u studentów, tylko pytanie, kto ma uczyć tych kompetencji przyszłości, prawda? Bo jak na przykład prowadzę szkolenia dla nauczycieli akademickich, to no, jest problem z tymi kompetencjami przyszłości czy z umiejętnościami cyfrowymi. Zresztą w dwudziestym drugim roku pojawiło się badanie, z którego wynika, że tylko piętnaście procent nauczycieli akademickich w Europie ocenia swoje kompetencje cyfrowe wyżej niż bardzo źle albo średnio źle.
A w związku z tym spróbujmy zrobić szkolenie, które będzie jednocześnie przyzwyczajało do pracy w jakimś środowisku cyfrowym. No i proszę Państwa, zrobiłem takie szkolenie testowe dotyczące tworzenia programów studiów, czyli w jaki sposób wymyślić nowy program studiów, żeby wszystko się zgadzało zarówno z wymaganiami ustawowymi, jak też tak naprawdę z wymaganiami metodycznymi. I to szkolenie testowe na razie jest, dopiero się zaczęło tak naprawdę. Co mamy? Mamy naukę przez zabawę, no bo gramy sobie w taką grę, przechodzimy przez ogromną rezydencję i rozmawiamy z różnymi napotkanymi osobami, które opowiadają nam o kolejnych elementach tworzenia programu studiów. Możemy również dodawać te niebieskie guziczki, które tam były. To jest możliwość otworzenia witryny internetowej, więc możemy sobie rozszerzyć to, co się znajduje w samym świecie Minecrafta, przez to, co znajdziemy w internecie. Poszukujemy informacji w sposób aktywny, no bo musimy znaleźć odpowiednią osobę. Ta odpowiednia osoba dopiero udzieli nam wszystkich informacji na interesujący nasz temat. I co jest jeszcze no, w przypadku takiego professional development bardzo istotne, mamy możliwość microlearningu, to znaczy nie ma takiej potrzeby, żebym przeszedł całe szkolenie od początku do końca. Mogę skończyć w dowolnym momencie, wrócę do zagadnienia. Tutaj proszę zobaczyć, mamy różne możliwości wyboru, poczytać możemy o różnych rzeczach i później dostajemy informację, żeby przejść do następnego działu. Ale jeżeli chciałbym, żeby takie szkolenie odbywało się po kolei, to mam wymuszoną kolejne zagadnienie. Ominąłem dział zaopatrzenia i co się dzieje? Nie wiem, o czym mam ci opowiedzieć. Wróć, dowiedz się tego, co musisz wiedzieć, zanim do mnie przyjdziesz i dopiero wtedy do mnie przyjdź. Tutaj spotykamy C T S-ę, która nam opowiada o punktach E C T S, prawda? A ponieważ, a ponieważ punkty E C T S dotyczą wszystkiego, no to mamy mnóstwo możliwości wyboru w tym momencie. Od profilu praktycznego, studiów licencjackich, po studia magisterskie, czy po studia jednolite. I we wszystkim tym, no, na każdym ekranie dowiadujemy się jakiejś cząstki informacji. No bo z kolei gdybyśmy zrobili dialog, który jest potwornie rozbudowany, to byłby on po prostu niestrawny dla osoby, która się po takim świecie porusza. I teraz wracamy do zarządcy, który nie wiedział, co nam opowiedzieć i już wie. Bo dowiedzieliśmy się, jak wyglądają punkty E C T S. Oprócz tego, że rozmawiamy z postaciami spotkanymi w grze, możemy również znaleźć inne źródła informacji, czyli tak jak wcześniej były te przyciski odsyłające do stron internetowych, możemy mieć książkę, która leży na takim pulpicie, prawda? Z tej książki też się możemy dowiedzieć ciekawych rzeczy i wyeksportować ją też do pliku P D F i sobie u siebie zapisać.
A teraz idziemy na górę, bo rezydencja jest duża, skomplikowana i spotykamy I D-skę, czyli osobą, która bezpośrednio już zajmuje się projektowaniem procesu dydaktycznego. Rozmawiamy z taką I D-ską, ona nam opowiada o studiach online, o tym, co jest związane z projektowaniem, w jakiej kolejności trzeba to robić, jakie wszystkie elementy dodatkowe musimy uwzględnić i wysyła nas do racjonalizatora. Racjonalizator siedzi w norze, na parterze i kiedy dojdziemy do nory racjonalizatora, kończymy pierwszy etap naszego szkolenia. Zauważycie Państwo pewnie, że to szkolenie jest zrobione w formie podręcznika tak naprawdę. To jest coś w rodzaju podręcznika, jakbyśmy przekładali kolejne kartki, dowiadywali się, dowiadywali się nowych rzeczy. W dowolnym momencie możemy przestać czytać taką książkę, ale kiedy już się dowiemy wszystkiego, to idziemy do laboratorium kierunków. Tam będziemy przepytani z tego, co już wiemy na temat tworzenia kierunków studiów. Ale ponieważ to jest laboratorium, to jest wstęp tylko w obuwiu ochronnym. Nie założymy butów, podejdziemy do kierowniczki laboratorium, a gdzie twoje obuwie ochronne? Nie? No to nie ma wyjścia. Znajdź skrzynię przed wejściem, wyjmij buty ze skrzyni, załóż te buty, dopiero wtedy możesz wrócić do laboratorium. I to jest czas na pytania. Oczywiście te pytania mogłyby się pojawić dużo wcześniej. Mamy pięć osób w laboratorium. Drzwi za nami zniknęły. Pojawiła się lita ściana. Nie wyjdziemy, dopóki nie udzielimy poprawnej odpowiedzi. Po każdej odpowiedzi dostajemy informację zwrotną. Wszystko jedno, czy to jest odpowiedź poprawna, czy błędna. Zawsze dostaniemy informację zwrotną z wyjaśnieniem, na przykład dlaczego jest błędna, albo z wyjaśnieniem, dlaczego dana odpowiedź jest poprawna. I teraz odpowiadamy na wszystkie pytania poprawnie. Dopiero jak odpowiemy na jedno pytanie, pojawia się kolejny pracownik laboratorium. Dopiero wtedy możemy podejść i odpowiedzieć na kolejne pytanie.
No i w ostatnim pytaniu, tak jak się dowiadywaliśmy po kolei, mamy pytania jeszcze o studia online i kiedy poprawnie odpowiemy na pytanie, czy mogą być prowadzone tylko na żywo, czy w obu formach, jesteśmy przeniesieni do rozmowy z projektantem, od którego zaczynaliśmy i tutaj możemy zakończyć to szkolenie. Ale my nie chcemy go jeszcze zakończyć, bo jeszcze nie wszystko udało mi się Państwu pokazać. <laughs> Dlatego zostajemy wysłani do kolejnych osób i następna osoba, w zasadzie robot, który się unosi w powietrzu i nazywa się Sekwencja, opowiada nam o tym, w jakiej kolejności powinniśmy projektować różne elementy programu studiów. Tutaj jest to oparte na modelu projektowania wstecznego i kiedy odpowiemy poprawnie na pytanie, to tam na górze, nad tą pochodnią, otworzy się tajne przejście do tajnego pomieszczenia i w tym tajnym pomieszczeniu jest coś, co dodatkowo umożliwia nam rozbudowę tego świata, bo możemy dodawać elementy spoza świata Minecrafta. To jest akurat jeden ze slajdów z jednej z prezentacji, który pokazuje model projektowania wstecznego, włożony teraz do świata Minecrafta. Po rozmowie z sekwencją idziemy do profilerki, która odpowiada za tworzenie profilu absolwenta. Znajdujemy ją na parterze. Rozmawiamy z profilerką, dowiadujemy się, dlaczego profil absolwenta jest tak niesamowicie ważny, jaki on ma wpływ na kształt całego kierunku studiów i profilerka teraz wysyła nas do P R Efekta. Jak sama napisała, używa podwójnych inicjałów, jest bardzo zarozumiała. W związku z tym wracamy na górę, znajdujemy naszego P R Efekta, który zaraz nam pokaże, że jest zarozumiały, bo kiedy powiemy, że tak, łatwo, będzie ok. <laughs> Właśnie. Chcesz mnie obrazić, prawda? W związku z tym przepraszam i przechodzę dalej. Ale to nie koniec, ponieważ prefekt postanowił się z nami pobawić i daje nam do wyboru trzy nieprawidłowe odpowiedzi. Żeby udowodnić, że nigdy nie będziemy tak dobrzy jak prefekt. I tutaj znowu jesteśmy odsyłani do strony internetowej. Kiedy jest przeczytane, to yy, informujemy, że przeczytaliśmy i możemy wybrać, co robimy dalej. Czy jeszcze trochę poczytamy, wracamy do E C T S I, bo zapomnieliśmy, jak się liczy punkty C T S, czy idziemy do zajętka, który na samym końcu powie nam o tym, w jaki sposób układa i porządkuje przedmioty wchodzące w skład programu studiów.
I teraz zakończyliśmy już całe szkolenie. W związku z tym zajętek odsyła nas do projektanta. Projektant podsumowuje nasz udział w tym krótkim scenariuszu. Ogłasza, że to już koniec szkolenia i że możemy zaczynać własną przygodę z projektowaniem kierunków studiów i życzymy wielu satysfakcjonujących projektów. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję, Stefanie. Jaki timing w ogóle, widzieliście? To było dziękuję za uwagę i pik, pik. To, to się nazywa just in time. Stefanie, to jest dla ciebie. Wielkie gratulacje w podziękowaniu. Gratuluję. O, na palcach musiałam stanąć, choć zrobimy sobie jeszcze zdjęcie pamiątkowe. Dzięki, Stefanie. Brawo jeszcze raz dla Stefana. Zapraszam, tak, jak najbardziej. Już niosę mikrofon.
E, Ja tylko mam pytanie, ile czasu e, zajęło tworzenie tego?
Już ma...
<laughs> Te- Tej gry, konkretnie tej gry, no.
A, dziękuję. Może zaskoczę, ale nie tak długo. <laughs> Nie tak długo z kilku powodów. Po pierwsze, w Minecrafcie mam bardzo wiele światów startowych.
Mhm.
Czyli nie zaczynam od zera, wybieram sobie miejsce, w którym umieszczam swój scenariusz gry. W tym przypadku całą rezydencję miałem już gotową. Tu nie, nie musiałem absolutnie nic robić. Moim zadaniem było ukatrupić wszystkie potwory, które mieszkają w rezydencji, bo to by trochę przeszkadzało, a następnie powstawiać wszystkie postacie, z którymi rozmawiamy. No oczywiście dodać całą mechanikę, ale wszystkie akurat rzeczy, które te postacie robią czy mówią, można, znaczy niekoniecznie trzeba pisać w Minecrafcie, można sobie napisać w pliku JSON i to jest bardzo, że tak powiem, dużo szybsze, bo już mamy strukturę pliku, wpisujemy tylko elementy, które rzeczywiście nas interesują i które chcemy zrobić. Więc ja bym powiedział, że powiedzmy około dziesięć do dwunastu godzin na tym spędziłem. Już tak na gotowo, żeby, żeby było gotowe.
Dziękuję.
Agnieszko, zapraszam już ciebie. Idę, idę z mikrofonem, biegnę, pędzę.
Nie do końca zrozumiałam, czy nauczyciele, czy to jest dopiero projekt, czy nauczyciele już wzięli w tym udział, a jeśli tak, to znaczy w takim szkoleniu, to jaka była ich reakcja, ilu tych nauczycieli zostało przeszkolonych w ten sposób?
Jeszcze nie, dopiero zaczynam. Także mam już, mam już gotowy projekt, jak najbardziej, to już jest zamknięte, że tak powiem.
Dobra, to, to też ciekawe.
No i teraz właśnie to też chciałem powiedzieć, tak powiem, przy okazji, bo szukam osób, które chciałyby też wypróbować, jak takie szkolenie by się sprawdziło <laughs> i w jaki sposób można byłoby... Słucham?
Nie, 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 to jest normalnie na pececie wszystko tego. Żeby z tego skorzystać, trzeba tylko i wyłącznie mieć w swojej instytucji licencję Minecrafta, czyli A A trzy musi być, Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Każdy, kto ma A trzy, każda instytucja ma Minecraft Education od razu w tym. Więc jeżeli byście Państwo chcieli spróbować, zobaczyć i dać mi informację zwrotną, to będę niesamowicie wdzięczny za informację zwrotną, bo jak to bywa, nikt nie jest prorokiem we własnym kraju, więc nie zawsze u siebie jestem w stanie zachęcić, prawda, wystarczająco wiele osób do tego, żeby brały udział w takim projekcie. Kontakt do mnie jest w programie, można mnie na LinkedIn znaleźć też bez żadnego problemu, więc zachęcam, zapraszam. Na stronie też będzie, tak.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo na przykład nie grałam nigdy w Minecrafta i przypuszczam, że część wykładowców i wykładowczyń pewnie też nie. Pokazywałeś tam takie miejsce, że trzeba chyba znać jakby tę grę, wiedzieć, jak w nią grać, że na przykład wyciągamy buty ze skrzyni, trzeba je gdzieś tam przyciągnąć do tej krateczki, bo dopiero wtedy coś tam się otworzy. Więc moje pytanie jest takie, czy jest jakaś właśnie dodatkowa instrukcja dla osób, które nie grały w tę grę i czy uważasz, że to może być przeszkoda do tego, żeby wiedzieć, jak przez tą grę przejść?
Minecraft, że tak powiem, przychodzi od razu z tutorialami, czyli jak się pierwszy raz wejdzie w Minecrafta, można otwierać taką bibliotekę zawartości, tam są samouczki. I przechodzi się wszystkie samouczki od tego, jak się poruszać, aż do tego, jak wchodzić w interakcję z różnymi przedmiotami i tak dalej. Więc spokojnie można sobie to przejść i raczej wystarczy, żeby później się w tym poruszać.
Zabieram. Dzięki, Marto. Dziękuję bardzo w takim razie, Stefanie. Zachęcamy do kontaktu ze Stefanem, gdyby ktoś chciał testować.